No siema, cześć i czołem, witajcie w kolejnym parcie z Zagrajmy Wiedźmina. Jest już dwudziesty trzeci part, a my zbliżamy się powoli do końca pierwszego aktu. No, przypominam, co się ostatnio działo. Spotkaliśmy salamandrę, rozwaliliśmy ich, pomogliśmy Mikulowi, Mikul poszedł pod bramę młyńską, pomogliśmy Kalksteinowi. I teraz czeka nas dalsza obróbka zdarzeń z Wiedźmina. No i co by tutaj jeszcze dodać? Ostatnio trochę się wygłupiałem, jak pewnie zdążyliście usłyszeć już na moim filmie. Dzisiaj, dzisiaj może być również tak dziwacznie i śmiesznie, lecz nie obiecuję tego. Oglądajcie dalej mnie i zapraszam do gry. Szybkie sprawdzenie zadań, które nam pozostały. Dobra, póki jest tutaj Mikul, to możemy z nim jeszcze porozmawiać. Ło, ale ma Mikul ma mało życia, ale lol.
No.
No.
Pozbyłem się guli z krypty.
Dziękuję, mistrzu, po stokroć. Trzymaj, oto mój miesięczny żołd. Ha, koledzy się ucieszą. Planowali iść skarby jakoweś, wydobywać skrypty, łopatę wziąć i ścianę jedną przebić.
Znalazłem tam dość świeże ciało młodej kobiety. Jej zwłoki zwabiły gule.
Ilsa? Nie, niemożliwe. Ja żem ją kochał, bardzo kochał.
Nie wiem, jak się nazywała. Prawdopodobnie otruła się.
Nie, nie! Wiedźma podła struła moją Ilzę! Czarcia dziwka truciznę mojej Ilzie! Nie!
Boleję nad twą stratą, ale miałeś mi powiedzieć coś o salamandrze.
Łoni glejty mają. Tylko łoni. Zostaw mnie. Ty masz złe oko i złe wieści przynosisz. Odejdź!
Nie zapomnij wspomnieć wielebnemu, że zająłem się gulami. Bywaj.
Hmm. Teraz skoro Mikul powiedział... O, dostaliśmy dwieście orenów. Teraz skoro Mikul powiedział nam, że ten... Że ktoś tam chciał pójść w skarby, to prawdopodobnie yy, będziemy mogli znaleźć tamtego gula. Tam również mamy zadanie, jeżeli chodzi o łowcę nagród. Zobaczmy, co my tu mamy. Jaskółka przez trzy minuty. Oj, niedobrze. Mam poziom to przy krypcie będziemy musieli trochę przespać i uzupełnić odrobinkę zapasy. Ko kota będę musiał chyba porwać, ale bodajże nie mam wódki. No właśnie, nie mam. No nic, jeszcze ten jeden kot powinien nam styknąć.
I znowu bawimy się w zielarza. Spróbujemy wszystko zbalić. Nam się zawsze przyda. Oczywiście miejsce mocy, które odwiedzimy za chwilę. No i właśnie mamy nowe talenty. Możemy też rozwijać znak Igni, czyli znak ognisty. Lecz na razie sobie daruję. I by się przydało rozwinąć co innego. Hmm. Gdzie my tu mamy wytrzymałość? Mój mocy dwa razy dziennie. Odporność na zatrucie, no to się przyda. Inteligencję na razie mamy wszystko. Miecz by się przydało rozwinąć. No kurczę, nic nie mamy. Przynajmniej ja nic nie mam, wy tam pewnie macie już wszystko rozwinięte. <laughs> To nie tak tu. Twój będzie trzeba jeszcze to rozwijać. Mamy ile? Jeszcze jeden talent. Może nie plus dwadzieścia pięć, dobra. A więc coś robić w alchemii? Nic. Dobra, śpimy tą godzinę. Powinno nam wtedy zejść już całe zatrucie. Kot nam jeszcze działa przez cztery godziny, puszczyk również. I rytuał magii przez dwie, ale i tak sobie skorzystamy z miejsca mocy. Dobrze, świetnie, kurde, no po prostu zarąbiście. I pijemy jaskółkę. Idziemy jeszcze raz do krypty. Zobaczymy, czy już została rozwalona ta ściana. Chyba tak, bo jest zapisywanie. Saving. Saving complete. Have a nice day. A jak widzimy, ściana, ściany nie ma. To są jakieś ciała. I gul. Jeden. I drugi.
Tam obok jest następny gol, ale jak... A. Oczywiście nie, nie da się. Zbieramy wszystko, co się da. Składniki alchemiczne są naprawdę potrzebne. No, co jest? Jakiś gul błąd. A co tutaj mamy? Jakieś ciało, zobacz. Tylko cztery oreny. I nic więcej. Trochę ubogo, no ale trudno. Się naprawił błąd. Idziemy dalej. Właśnie za pomocą Aardu możemy takie rozwalać takie ściany. Sporo doświadczenia, jak widzicie, dostajemy za te gule. Bo aż sto pięćdziesiąt pięć. Gdzie są silniejsze? Tu nic nie ma. Dobra, idziemy dalej. Tu coś jest. O, tutaj jest właśnie ten wielki zły gul. Ozrel. Chodź tu, chodź do taty. A masz. Ło, co to było? Powalenie. Geralt, wstawaj, rusz dupsko. Oj. Co jest? Nie wiem, niezła przycinka była. Uszony, a ja straciłem dziewięćdziesiąt, nie wiem z jakiej racji. Dobra. Ten leży, zbieramy. A, król krypty, mamy jego głowę. Cyk. Ciekawe, co jest w kufrze. Co mamy? No, jest trochę ładnych rzeczy. Nawet mamy czerwony meteoryt. Pięknie. Tu mam kolejny jakiś kuferek. Co ma? Trochę orenów. Jeszcze coś tu jest do zebrania? Chyba nie. Tam jeszcze było jedno wejście, którego żeśmy nie sprawdzili. Ale zaraz to się nadrobi. Tam nic nie ma. Leży tutaj, tak.
Mam kolejny kuferek. Co jest? Hmm. Pieśń z bursztynem, roztwór rtęciowy i trzydzieści orenów. Geralt okrada zmarłych. Niestety, w tamtych czasach chyba to było dozwolone. Jest, no, sobie pójdziemy jeszcze tutaj. Zwiedzimy Ignie. No i co? No i się wracamy. Znajdźmy zadanie, trzeba będzie pójść teraz do Wielkiego Łowczy. Łowczy, łowczego. Ile zależy. Wychodzimy. A jesteśmy z powrotem. Balisa nam się odnowiła, więc zbieramy. Trochę kropi, no ale trudno. Pardon, jest niezła burza. Oczywiście w grze ja mówię. No, już po burzy. Gdyby tak w Polsce było, nie? Wychodzisz, pada deszcz, dwie sekundy później już go nie ma. Dobrze, co mamy? Mamy iść do Abigail. Ognisko. Tu jest wielki łowczy, więc najpierw pójdziemy tutaj. Młyn, Brama Młyńska, Maribowska. Czy jak tutaj skręcamy? Tak. Idziemy do Wielkiego Łowczego. Później sobie pójdziemy do Abigail. Kurczaki coś się niecierpliwią chyba. Tu jakiś podróżny ucieka.
Co za czasy.
Zobaczmy, czy da się z nim pogadać.
Nie mam dla ciebie żadnego zlecenia.
No szkoda. A w, po drodze wstąpimy do zajazdu, może znajdziemy w końcu Leuvaardena.
Ale mnie suszy.
To se łyknij wody.
Lepiej zachować czujność.
I raz Wyzimy.
Ciężka służba.
Mam nadzieję, że Leuvaarden już tutaj jest. Mi się nie chce go szukać non stop. Ewentualnie prześpimy się do wieczora. Jest Leuvaarden, gadamy z nim. Póki jest.
Jakieś wieści?
Twój towarzysz nie żyje. Oto jego szczątki.
Tego się spodziewałem, niestety. Co go zabiło?
Echinopsy.
Nic mi ta nazwa nie mówi. No cóż, w takim razie liczę, że dotrzymasz umowy i pochowasz ciało.
Ale...
Umówiliśmy się. Godny pochówek, inaczej z zapłaty nici.
Co rozumiesz przez godny pochówek?
Od biedy ujdą podziemia w kaplicy Wielebnego.
Dobra. Oj. Czy teraz do Wielebnego. Po drodze jeszcze zahaczymy o Wielkiego Łowczego. Oddać mu głowę, potem Wielebny. I tam bodajże chyba jest gdzieś ognisko, tak. Gdzie musi przespać do wieczora. Bo w młynie coś się dzieje, jeżeli dobrze pamiętacie, o, o co mi chodzi. No i idziemy. Tuk, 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 tuk.
Ciężka służba.
Łoja. Teraz ile, co my czego mamy? Rebisu mamy dosyć sporo. Korbitu mamy mało, no ale trudno. I tak trzeba wszystko tutaj zbierać. Zresztą niektóre tam możemy sobie pominąć. Trafiłem do Oda niechcący. Dobra, wracamy. Idziemy do Wielkiego Łowczego. Jaskółcze ziele. To jest jakiś kupiec.
Podwojone pogłówne ma dotyczyć nie tylko niziołków i krasnoludów, ale też normalnych obywateli. Skandal!
No, obłęd. Nie wiem, kurczę, chyba coś się z dźwiękiem zrobiło, bo coś słabo tutaj słyszę. No niestety.